Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku.
Ja jestem Mike, a to jest Daily Auto Test.
Ja jestem Mikołaj, a dzisiaj bliżej przyjrzymy się Seatowi Ibizie piątej generacji.
Jest to samochód wyposażony w silnik o pojemności 1,5 litra, sprzężony z automatyczną skrzynią biegów.
Zapraszamy Was na test. Warunki mamy słabe, ale zaczniemy sobie, myślę, od testu przyspieszenia. 0-100 robimy, dawaj. Powiem Ci, wgniata w fotel. Fajne, fajne płuca ma ten samochód. Mamy stówkę, nawet lekko ponad.
Myślę, że mimo tych złych warunków byliśmy blisko tych katalogowych 8,2 bodajże, jak to przewidywał producent.
No. DSG bardzo szybko sobie poradziło ze zmianą biegów, standardowo w tej skrzyni. Potem fajnie skleiło jak na przód napęd. Kurczę.
Tak. Co prawda w tych wyższych, na wyższych obrotach słychać, że mamy do czynienia tutaj z pojemnością 1,5 litra, ale cztery cylindry i brzmi to źle.
Ale 4 cylindry.
Na niższych obrotach ten dźwięk bardziej mi się podoba, to prawda, ale trzeba przyznać, że naprawdę nie można tutaj narzekać.
No.
To przyspieszenie jest na ten samochód, tą, że tak powiem, klasę jak najbardziej w porządku, bo mamy tutaj do czynienia z autem miejskim.
Zdecydowanie tak. No nawet powiem szczerze, jest ponad troszkę to, co oferują konkurenci, ale o konkurencji później. Jeżeli chodzi o samo prowadzenie, to jest dosyć sztywne auto, bo mamy tutaj Ibizę w wersji FR, czyli takiej może nie usportowionej, ale gdzieś tutaj ten wygląd, leciutkie zacięcie sportowe ten samochód ma.
To jest samochód, który trochę będzie zakrzywiał jednak średnią, jeżeli chodzi o Seata Ibizę, czy jakby to Hiszpanie próbowali mówić Ibizę, ale nieważne, ja nie mówię po hiszpańsku, ale może zostawmy tą poprawną Wymowę już dla Hiszpanów. Natomiast sam samochód w sobie jest bardzo ciekawą propozycją na rynku moim zdaniem. Szczególnie właśnie w tej wersji FR, bo tutaj wyposażenie tak naprawdę jest pełne. Jedynie...
No, w naszym egzemplarzu nie mamy szklanego dachu, dużego systemu multimedialnego i aktywnego tempomatu bodajże. Tak naprawdę
Ale to są rzeczy, które tak naprawdę nie wpływają aż tak drastycznie na to, jak odbierasz ten samochód. Co najważniejsze, mamy 150-konny 1.5 pod maską i automat.
automat.
To jest zestawienie do miasta idealne jak dla mnie.
No. Ale nie tylko do miasta. Ten samochód fajnie sprawdzi się też w trasie, bo ta moc w połączeniu z momentem obrotowym podchodzącym pod tam bodajże 280 Nm pozwala na bardzo sprawne przyspieszenie nawet przy autostradowych prędkościach.
Tym bardziej, że ten silnik tak samo montowany jest czy to w Leonie, czy w Skodzie Octavii, które są, no można powiedzieć, bardzo popularnym widokiem na polskich autostradach.
Golfie. No.
Więc tutaj jak najbardziej. Jedynie co, to może kwestia wyciszenia mogła być trochę lepsza do takich podróży z wyższą prędkością. Natomiast moje pierwsze wrażenia odnośnie tego samochodu są jak najbardziej na plus.
A my chyba przeniesiemy się zaraz na troszkę bardziej kręte drogi, żeby pogadać sobie o prowadzeniu. No i znowu z 40 na godzinę.
Szybka reakcja, aż mamy stówkę.
Bardzo szybko. Silnik jest, może nie chcę powiedzieć, że dosyć głośny, ale wyraźnie go słychać z racji na słabe wyciszenie. Tak samo jak zaraz przejdziemy sobie do takich szybszych zakrętów. Kurczę, jak na auto z belką z tyłu, ten samochód dobrze się prowadzi.
Naprawdę jest bardzo przyjemny, jeżeli chodzi o prowadzenie. Może to też mieć znaczenie to, że jest względem standardowej wersji obniżony o bodajże 1,5 cm.
Mhm.
Twardość zawieszenia w sumie na drogach, na których dzisiaj się poruszamy, nie jest dla mnie jakoś uciążliwa. Jest tak, mamy też duże koła, tak, to też robi na pewno swoje, natomiast to, jaki feeling ten samochód daje, naprawdę, naprawdę bardzo na plus.
Znaczy, jest to akceptowalne. A jeszcze mamy bardzo duże felgi.
Właśnie zaraz dojeżdżamy do <clears throat> trochę bardziej krętych dróg. Zobaczymy, na co nam Ibiza pozwoli w zakrętach.
Obraz.
Ale moje pierwsze wrażenia, odczucia z pierwszych pokonanych kilometrów jest taki...
Kurczę, no.
Ma trochę taki... Już rozmawialiśmy o tym przed chwilą, porównując do Cliówki, która też była takim samochodem, przedstawicielem segmentu B o lekko sportowym zacięciu. Tutaj mam dokładnie te same wrażenia, mimo że segment tam trochę urósł od tamtego czasu.
No to jest segment B. Samochód stricte stworzony do miasta, ale w obecnych czasach, w latach 2020 w górę, te samochody są już stosunkowo duże i nie ma też problemu, żeby zapakować 3-4 osoby na wyjazd do takiego auta.
Dokładnie, tutaj mamy 4 metry samochodu, 355 litrów bagażnika, więc można powiedzieć, że już naprawdę pełnowymiarowe auto nawet dla rodziny.
Bardzo małe, zwinne, zwrotne autko.
I bardzo responsywne, jeżeli chodzi o przyspieszanie, bo tutaj to jest zasługa DSG oczywiście.
O, ta skrzynia dobrze się czuje właśnie w takich sytuacjach, gdzie musi natychmiast zmienić bieg i ta reakcja na wciśnięcie pedału przyspieszenia jest może nie natychmiastowa, ale jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo sprawna.
Tak. Tak, ja jestem ogólnie dużym fanem skrzyni DSG, dlatego też tutaj naprawdę bardzo dobrze się z tym czuję.
A propos DSG, no to ja Ci mogę powiedzieć o swoich odczuciach. Nie przepadam za tą skrzynią, jeżeli chodzi o jazdę miejską, bo bardzo trzeba się postarać, żeby autami z DSG jeździć delikatnie, żeby nie szarpać, ale w momencie właśnie, gdy oczekujemy od samochodu trochę lepszych osiągów, to ta skrzynia świetnie się odnajduje.
Tutaj w sumie z tym szarpaniem to jest ciekawe spostrzeżenie. Ciekawe, czy to właśnie masz tutaj na myśli, że te szybkie zmiany zachęcają do takiej jazdy, czy sama charakterystyka pracy tej skrzyni?
Charakterystyka. Pierwsze wciśnięcie pedału gazu na przykład w korku. Minimalnie położysz nogę na gazie i samochód od razu ci odjeżdża.
Zrywny bardzo. Ciekawe, czy na przykład to można jakoś wysterować tymi ustawieniami, które... Bo mamy tutaj te tryby, które przeglądaliśmy sobie, tak? Jesteśmy obecnie w trybie sportowym, czyli on automatycznie ten trochę wyżej trzyma obroty, jest bardziej responsywny na gaz.
Mhm. Układ kierowniczy też nam się zmienia, tutaj czułość.
Tak. Natomiast zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przypadku ustawienia Eco.
O, i jesteśmy teraz w trybie Eco.
I takiej...
Zobaczymy, co się w samochodzie.
No, akurat dojechaliśmy na zakręty, Mikołaj mi ustawia Eco, to wszystko jasne. Dzięki, dzięki wielkie. Zobaczymy. Dobra, tutaj pan za nami jedzie sobie. Sprawdzimy to ruszanie z zera, w trybie Eco.
Masz wyczucie, udało ci się to fajnie zrobić.
Bardzo delikatnie. Osiągnęliśmy 50 na godzinę. Trochę to trwało, ale
Znaczy z mojej perspektywy jako pasażera nie było to coś nieprzyjemnego dla pleców.
Mamy tą płynność. Ale wiem, co mówisz, bo faktycznie jest tak, że w standardowym ustawieniu, jak widzisz, że zapala się zielone światło i tylko wciskasz pedał gazu i nie wyczujesz go takie, no ja teraz trochę chciałem ci pokazać, nie? Ale jak standardowo ruszasz, to ona ma taki faktycznie kick w plecy.
Mhm. Trzeba nauczyć się jeździć tym samochodem. <coughs> Michał, myślę, że kończymy sobie o wrażeniach z jazdy przynajmniej na razie. Przejdźmy do wyglądu. Podoba Ci się to auto czy nie?
Mi osobiście się to auto z zewnątrz podoba, w środku też mi się podoba, o tym przejdziemy, o tym pogadamy za chwilę, ale z zewnątrz ta charakterystyka modelu FR przypada mi bardzo do gustu, ze względu na te fikuśne felgi, trochę większe.
No, mamy czarne akcenty.
Tak.
Lakier w przypadku tego samochodu robi naprawdę dobrą robotę. Dodatkowo ładne...
Czarne lusterka. Ja bym jeszcze ewentualnie pomyślał o czarnym dachu, żeby nie tylko z zewnątrz był ultra czarny, ale nie tylko wewnątrz był ultra czarny, ale też na zewnątrz. Ale to są takie smaczki, które gdzieś tam we własnym zakresie można sobie poprawić. Jedynie co mi się nie podoba, jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny tego samochodu, to nie jest tak jakby związane tylko i wyłącznie z tym konkretnym modelem, ale ogólnie z trendem, który producenci niestety nam narzucają, a mianowicie te fejkowe wydechy.
No.
No to wygląda, jakbyśmy mieli tutaj co najmniej V8,
To prawda. I 350 koni, a no mamy raptem czterocylindrowe 1.5 TSI.
które jeździ naprawdę bardzo fajnie i nie musimy moim zdaniem jakoś tego uwypuklać.
Wypadałoby to zastąpić ładną, czarną, lakierowaną listwą.
Dokładnie.
Dodatkowo, jeżeli chodzi o zewnętrzny wygląd, to samochód niby pudełkowaty, ale fajnie narysowany, dosyć ciekawie. Mamy na bocznych drzwiach takie mocne przetłoczenia. Bardzo podoba mi się ten samochód z przodu z racji na lampy LEDowe, które mamy, oraz fajny srebrny grill. On nie jest duży, jest taki jak nosek szczeniaczka, bym powiedział. Taki fajny srebrny akcencik nam tutaj daje. Dodatkowo no, światła do jazdy dziennej mają ciekawy kształt, światła przeciwmgielne. Spina się to wszystko.
Bardzo miłe dla oka auto. To prawda, szczególnie w mojej ocenie również ten front samochodu szczególnie jest bardzo, bardzo udany. Tył dla mnie osobiście jest akceptowalny, czy jest to idealny tył? No pewnie Seat ma samochody, które mają ładniejsze, ładnie narysowane.
No, Leon może bardziej się podobać, ale kurczę no.
Naprawdę tutaj jest to bardzo poprawne auto i przy tym obstaje.
No co, chyba pora, żebyśmy się zamienili miejscami.
No dobra.
<laughs> Widzę, że podoba ci się to auto.
Zdecydowanie, bardzo na plus.
To co, zamieniliśmy się i teraz pora na mnie. Mamy stówkę. Powiem ci tak, do 50 to przyspieszenie nie jest bardzo mocne, bo mamy faktycznie lekkie problemy z trakcją, ale później od 50, jak on wejdzie na drugi bieg, bardzo przyjemnie zaczyna się odpychać.
Tutaj też na pewno kwestia pogody nie pomaga, ale
No zdecydowanie, mamy minus 3 stopnie, więc chcąc nie chcąc gdzieś tutaj tą trakcję będziemy w przednim napędzie gubić.
to prawda, ale tutaj no ten drugi bieg jest naprawdę mocny. Trzeba przyznać, że
Wcale nie trzeba tego samochodu bardzo mocno deptać, żeby on się...
od niskich obrotów sobie bardzo dobrze daje radę, jeżeli chodzi o przyspieszenie.
Tak.
To zdecydowanie muszę przyznać, że bardziej odczuwalne to jest z perspektywy pasażera.
Też zauważyłem. Też zauważyłem. To na miejscu kierowcy jest to przyjemne wrażenie, ale to nie jest wow.
Tak. Jest w pełni kontrolowalne, w sensie tak, czujesz, że masz nad tym kontrolę, wiesz, co się dzieje, ale jak siedzisz tutaj, to czujesz, że to faktycznie trochę cię kopie w plecy.
Fajną rzeczą jest to, że mamy manetki do zmiany biegów. To w połączeniu z tą szybką skrzynią DSG, o czym rozmawialiśmy, naprawdę sprawia wrażenie...
F1.
Dokładnie, F1. Szybkie zakręty też nie są gdzieś tutaj większym problemem. Delikatnie czujemy podsterowność w tym samochodzie, no bo przód napęd, jeszcze przy dodanym gazie, ale kurczę, bardzo mi się ten samochód podoba, ja to lubię. Michał, wnętrze może, co? Bo też jest o czym tutaj pogadać.
Tak, zacznijmy od wnętrza, może materiały. Patrząc na to, że to jest segment B, no to te materiały są ok. No ja tutaj nie jest, powiedzmy, tak jak ogólnie patrzymy na to auto z zewnątrz i wrażenia, które do tej pory mieliśmy, były jak najbardziej na plus. Tak, tutaj myślę, że wchodzimy trochę na taką przestrzeń, która nam te wrażenia, że tak powiem, trochę uspokoi. Dlatego, że jeżeli chodzi o samo wnętrze, to materiały użyte tutaj, no to są materiały, które są, że tak powiem, to <laughs> dla segmentu B, typowo.
To nie wygląda źle, jak na to patrzymy wizualnie, ale to wszystko jest twarde. Góra deski rozdzielczej, tutaj listwa, która udaje aluminium, jest plastikowa.
Ten, tak.
Fajnym elementem za to jest kierownica, bo jest obszyta skórą.
To jest coś, co dotykasz cały czas, więc to fajnie, że zadbali o to, żeby to było naprawdę przyjemne w dotyku.
Tak.
Co do wnętrza i tego systemu, który tutaj mamy, moim zdaniem jest to system, który zdecydowanie mi osobiście bardziej odpowiada niż ten o jeden poziom wyżej, czy na przykład to, co mamy w Leonie, ze względu na to, że mamy tutaj też częściowo te fizyczne przyciski, fizyczne pokrętła.
Tak, no
Nie musimy wszystkiego robić za pomocą tego ekranu.
to jest pierwsza rzecz, no masz podstawowe funkcje, wywołujesz je właśnie tutaj fizycznymi przyciskami. Zaraz może wrzucimy stawkę o samym systemie. Dodatkowo, jeżeli chodzi o panel klimatyzacji, kurczę, mega prosty, mega ładny, mega intuicyjny, z fizycznymi przyciskami.
To, czego oczekujesz od niego, tak?
Prosto, zmieniamy temperaturę, większy nadmuch, mniejszy, grzanie foteli, odmrażanie szyby, wszystko tak naprawdę co jest mamy pod ręką. Multimedia w tym samochodzie są stosunkowo proste. Na pierwszym podstawowym ekranie mamy tak naprawdę kafelki interaktywne, gdzie no, mamy powiedziane a propos Bluetootha, telefonu komórkowego, czy też systemów asystujących kierowcę. Przechodząc dalej mamy podstawowe multimedia, radio, media, tudzież podłączenie telefonu oraz podstawowe ustawienia dźwięku. Również system Full Link jest tutaj z nami. Michał, myślę, że idziemy sobie dalej, bo to nie są jakieś zaawansowane tutaj systemy, aczkolwiek sam system jest bardzo prosty w obsłudze, dane pojazdu, wszystko to, co potrzebujemy, zasięg od tankowania i długookresowe. A weź pokaż stan pojazdu jeszcze, co tutaj mamy. A, czyli przegląd opony, takie serwisowe tutaj przypomnienia. Sam ekran jest stosunkowo niewielki, ile on ma? 7 cali około? Coś takiego?
To jest 6, 7, tak, wydaje mi się, że to jest 6 cali, bo największy dostępny, który w Ibizie był proponowany, to było 8 cali, wtedy ten system był trochę bardziej rozbudowany. Ale tak naprawdę tutaj przy możliwości podłączenia, zlinkowania telefonu, myślę, że tutaj też w zupełności nam wystarczy do codziennego.
No, nie mamy fabrycznej nawigacji, ale korzystamy z Google Mapsów. Tryby jazdy Eco, Normal, Sport i Individual, tak samo jak w każdym samochodzie z grupy Waga. Oświetlenie ambiente, takie podstawowe ustawienia wnętrza. Ale Michał, sam ekran, wysoka rozdzielczość, dobra jakość, responsywność chyba też nie na najgorszym poziomie.
Tak, trzeba przyznać, że to jest, można powiedzieć, to czego się spodziewamy, tak? To jest o tyle fajne. Fajne jest to, że mamy te fizyczne przyciski też na dole, które trochę ułatwiają nam nawigację w tym systemie i tutaj <clears throat> jest to naprawdę bardzo czytelne, bardzo proste i wszystko to, czego potrzebujemy, w zasięgu naszej ręki.
Dokładnie tak. Chciałem zwrócić Twoją uwagę na to, że w tym samochodzie, jak w większości wagów, ergonomia jest na bardzo wysokim poziomie. Wszędzie tutaj, gdzie byśmy nie sięgnęli, mamy dostęp ręką, praktycznie nie odrywając pleców od fotela.
Tak jest.
No a co do samego wnętrza. Wersja FR, no to mamy czarny sufit, mamy fajne fotele, no nie chcę powiedzieć, że półkubełkowe, ale one mają takie dosyć mocne trzymanie.
Bardzo fajnie obszyte, a ten materiał mi bardzo też odpowiada.
No to Dynamika się to chyba nazywa ten materiał. To jest coś takiego jak alcantara, mikrofibra. Na fotelach fajne czerwone przeszycie, tak samo jak na kierownicy. Bardzo mi się rzucają w oczy i podobają czerwone wstawki tutaj na nawiewach. Ciekawie to wygląda. Razem w nocy z połączeniem ambiente, które jest też w tym samochodzie. No, z jednej strony sprawia to wrażenie takiego samochodu.
Są takie drobnostki, ale te smaczki sprawiają, że odbiór jest znacznie bardziej pozytywny, nie?
No tak, no po prostu wsiadasz, jedziesz, uśmiechasz się, bo nie dość, że samochód przyjemnie jeździ, to jest jeszcze przytulny, ciepły, ale i ciekawie wygląda.
Bardzo czytelne zegary. Ten ekran pośrodku też wyświetla nam najbardziej potrzebne informacje. W sumie też możemy za chwilę pokazać na przebitkach, co tam znajdziemy, bo poza takimi podstawowymi informacjami, których moglibyśmy się spodziewać po takim ekranie, mamy również na przykład temperaturę oleju. To w sumie jest chyba charakterystyczne dla grupy VAGA.
Tak, zgadza się.
Więc to jest całkiem, całkiem fajne.
Wjechaliśmy teraz na gorszej nawierzchni drogę. Czujesz, jaki on się tutaj nagle w odbiorze zrobił twardy?
Tak, to zdecydowanie też właśnie z perspektywy pasażera to jest bardziej odczuwalne, mam wrażenie, ale co też zauważam, to jak ten segment B nam wychodzi jeszcze w wygłuszeniu tego wnętrza, bo uważam, że to wygłuszenie nie jest, że tak powiem, najlepsze. Jakbyśmy mogli się na chwilę zatrzymać, tak do zera,
Pewnie. Za dziurami się zatrzyma.
za dziurami, za lasami. I co powoduje, że mamy tutaj tak, to wyciszenie nie jest takie, jak moglibyśmy się, że tak powiem, spodziewać, to posłuchaj tego.
No jest trochę głucho. Tak samo.
To jest trochę mi się kojarzy nie z niemieckim autem, co bardziej z Japończykiem, z Koreą, coś takiego, znaczy te puste drzwi,
No umówmy się, jeżeli ktoś lata tym...
to jest segment B, wiadomo, ja to jak najbardziej rozumiem, ale czy w Polo coś takiego by nas, że tak powiem, zastało? Myślę, że tutaj może przechodząc właśnie też częściowo do tej konkurencji, bo wspominaliśmy o tym wcześniej, że tutaj zrobimy małe porównanie.
Poczekaj jeszcze, Michał, o wygłuszeniu. Ostatnia rzecz.
No.
Najbardziej tutaj cierpi po pierwsze komora silnika, możemy sobie z tym poradzić, i tylne nadkola. Reszta, tak jak drzwi, powiedzmy przednie nadkola jest jeszcze do przyjęcia, ale najwięcej hałasu słychać nie tutaj z szumów opływających przód, a szum opon z tyłu. Zauważyłeś?
To prawda. No tutaj właśnie, dlatego mówię, to wygłuszenie do miasta jest akceptowalne. Dlatego myślę też, że tutaj też Te drzwi, nadkola, czy tak jak mówisz, komorę silnika możemy tutaj we własnym zakresie próbować wyciszać. Natomiast myślę, że porównując to do konkurencji, tutaj zaczynając powiedzmy od Volkswagena Polo, czyli takiej bezpośredniej konkurencji, można powiedzieć, wewnątrz większego koncernu, myślę, że też to są te elementy, które powodują, że Seat, poza tym, że jest bardziej, że tak powiem, nastawiony na młodych ludzi pod kątem tego, jak wygląda z zewnątrz, jaki ma, że tak powiem, ta marka image, to są też te elementy, na których, że tak powiem, te oszczędności są generowane, czyli właśnie wyciszenie i tak jakby może ta jakość materiałów, nie?
Mhm. Image. Ale jeździ fajnie. Wspomniałeś, Michał, wcześniej jeszcze o kierownicy, o zegarach. Same zegary bardzo mi się podobają, faktycznie są czytelne, ale mają jednocześnie naprawdę ładną czcionkę dla oka. Dodatkowo kierownica, przyciski fizyczne, wszystko jest tutaj pod ręką. Sterujemy zegarami, sterujemy multimediami i tak naprawdę mamy to, czego potrzebujemy. A propos wnętrza, miejsce z tyłu. Robiliśmy test siadania za samym sobą. Jak według Ciebie on wypadł?
Ja przy
<laughs> Przepraszamy Was bardzo.
praca w niedzielę, sobota, no ta sobota to jeszcze.
Zrobiliśmy test siadania za samym sobą. Jak Twoje wrażenia?
Ja przy 180 cm wzrostu, zasiadając bardzo wygodnie z przodu, byłem w stanie w miarę wygodnie usiąść z tyłu. Miałem wystarczająco miejsca nad głową. Co prawda kolanami dotykałem do przedniego fotela. Natomiast myślę, że na trasę w miarę krótką byłbym w stanie tam w miarę wygodnie zasiąść, jedynie co, to uważam, że drzwi są dosyć małe.
No drzwi są dosyć małe, wsiadanie jest trudne, ale znowu powtórzę, samochód fajnie się odpycha. Ale jeżeli chodzi o kwestię praktyczności, no mamy klasę B, czyli może w tym wypadku tego miejsca trochę jest, ale nie jest go zbyt wiele. Dzieciaki do 160 cm wzrostu zmieszczą się, drobne panie też się zmieszczą.
Myślę, że zdecydowanie pod tym względem to jest naprawdę bardziej niż wystarczające, jeżeli chodzi o auto do miasta.
No.
No, tak jak wspominałem, to jest 4-metrowe auto, czyli to nie jest mały samochód, nie?
W połączeniu z bagażnikiem, który ma ile? 350 litrów około?
Tak, dokładnie.
No to kurczę.
Czego chcieć więcej tak naprawdę, nie? <clears throat> Wracając jeszcze na moment do ergonomii wnętrza tutaj, To, o czym warto wspomnieć, to te duże uchwyty na napoje w drzwiach.
Tak, duże kieszenie. To jest...
Uważam, że są bardzo fajne pod tym względem, że właśnie myślę, że nawet spokojnie 1,5 litrowa butelka nam się tutaj zmieści. Co prawda te cup holdery pomiędzy nami może nie są najgłębsze i że tak powiem, najbardziej użyteczne tutaj, ale fajnie, że są.
Na średnią kawę z Orlenu wystarczy też.
Dokładnie. Też to, co warto nadmienić, jeżeli chodzi o nasz konkretny egzemplarz, czyli praktycznie najbardziej wymaksowany, to to, że mamy tutaj podłokietnik, bo standardowo w Ibizach nie uświadczymy tego.
W ogóle pozycja za kierownicą w tym samochodzie jest bardzo poprawna. Ręce są fajnie zgięte. Do pedałów dosięgamy bez problemu. Siedzimy w miarę wygodnie, więc to, tak powiem Ci szczerze, na plus, jeżeli chodzi o tą wspomnianą przez Ciebie ergonomię.
Tak, tutaj naprawdę możemy naprawdę bardzo, bardzo wygodnie się poczuć. Co dla mnie jest trochę zastanawiające jeszcze, <clears throat> to tutaj ta rynna, którą mamy na podszybiu. Nie wiem w sumie, czy to jest taki zabieg stylistyczny, czy po to, żeby nam się tam kurz zbierał, ale no, ciekawe to wygląda.
Ciekawy zabieg stylistyczny chyba.
Jeżeli chodzi o same tutaj jakieś, nie wiem, uchwyty na drzwiach, mamy taki w miarę wygodny tutaj podłokietnik w drzwiach.
Miękki stosunkowo, może nie jest tej pianki dużo, ale łokieć powiedzmy się nie męczy.
Tak. Ale fajnie, że jest, nie jest to plastik, więc na pewno w odczuciu dla naszego łokcia to będzie fajne. Same uchwyty tutaj są, no tak jak reszta wnętrza, mocno plastikowe i trochę się odzywają, ale
Ale ogólnie to wnętrze podczas jazdy, nawet na nierównościach, nie trzeszczy jakoś bardzo.
tak, to prawda. Tutaj w rozmowie z właścicielem trochę wspominał właśnie o tym, że to wnętrze się odzywa, ale moim zdaniem nie ma tragedii, szczerze mówiąc. No, patrząc na to, że mamy tutaj do czynienia z samochodem, który ma w tym roku 4 lata, pokonał 70 tysięcy bodajże kilometrów do tej pory.
Absolutnie. No, coś koło tego.
Nie widać tak naprawdę zużycia, nie widać, żeby tutaj to auto jakkolwiek gdzieś tam...
Krzysztof też dba o ten samochód. On jest regularnie myty, czyszczony, pielęgnowany. Samochód raczej jeździ w długie trasy, a nie po mieście, a na pewno nie uczestniczy w takim gęstym, intensywnym ruchu miejskim, więc to też wychodzi autu na plus. Ale kurczę, chyba zostaje nam pogadać o kasie tak naprawdę.
No właśnie, bo tutaj kwestia zakupu takiego samochodu. W 2017 roku, jak one debiutowały, nie wiem, jak wyglądała cena, ale wczoraj zajrzałem na Otomoto, żeby poszukać mniej więcej w podobnym, że tak powiem, bardziej skupiałem się na silniku skrzyni biegów.
Kolor był co prawda też w miarę podobny. Nowa Ibiza z tym silnikiem, z tą skrzynią biegów wyceniana była na 125 tysięcy złotych.
No to 3 lata temu, jak Krzysztof kupował ten samochód, to katalogowo cena wynosiła bodajże 110 tysięcy. Ta konkretna bez właśnie szklanego dachu, czy bez aktywnego tempomatu. No to nie jest mało.
Za auto miejskie to zdecydowanie nie jest mało, ale czy jest to warte swojej ceny? No nie nam to oceniać tak naprawdę. My możemy popatrzeć na to auto z perspektywy, jakie ono jest, jakie wrażenia dostarcza z jazdy i czy powiedzmy potencjalnie widzielibyśmy się w takim aucie, gdybyśmy mieli, że tak powiem, takie auto mieć sprezentowane.
Tego, jakie ono jest po prostu.
Ja myślę, że mógłbym takim samochodem pojeździć przez jakiś czas, bo ten silnik zachęca do pokonywania kilometrów.
On jest też oszczędny.
Wnętrze jest bardzo fajne, ogólnie Seaty mi się podobają. Teraz jeszcze po wejściu na rynek Cupry to w ogóle ten hiszpański producent bardzo zyskał w moich oczach. Myślę, że to jest bardzo fajna alternatywa dla niemieckiej konkurencji. Tutaj nasza Ibiza, może warto wspomnieć, tu wcześniej mówiliśmy o Polo, ale na tej samej płycie podłogowej mamy również Audi A1.
Fabie.
I tutaj, jeżeli chodzi o wybór, mamy tak naprawdę w samym koncernie Volkswagena wiele różnych możliwości. Czy osobiście zdecydowałbyś się na Ibizę, czy którąś z tych, zamykając się powiedzmy na konkurencję w środku Volkswagena?
Biorąc pod uwagę całą niemiecką konkurencję, ja bym obstał przy Ibizie. Może nie jestem jakimś turbofanem miejskich samochodów, zwłaszcza nowych, ale ten samochód do mnie przemawia. Powiem szczerze, lubię go, jest trochę za twardy dla mnie i to by gdzieś mi przeszkadzało w takim codziennym użytkowaniu, ale to wystarczy wybrać troszeczkę gorszą wersję, wtedy mamy już normalne zawieszenie. Mega poprawne auto w odbiorze, no w zakupie on był drogi, ale plusem jest też to, że on będzie dobrze trzymać cenę.
To prawda, to prawda. Ja akurat, jeżeli chodzi o zawieszenie, mi odpowiada osobiście. <clears throat> Bardzo pozytywne wrażenia z tego samochodu. Na wnętrze, no to słyszeliście, co mieliśmy do powiedzenia na temat wnętrza. Bardzo przestronne auto, jak na ten segment.
Mega poprawny samochód.
Myślę, że godne uwagi.
To co, kończymy na dzisiaj?
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dzięki śliczne, do zobaczenia, trzymajcie się.